Mam ostatnio sporo szczęścia, bo mogę poobcować z laptopami z naprawdę najwyższej półki, a dzięki temu mogę Wam wszystkim pokazać, co one tak naprawdę potrafią. Obok mnie stoi dostarczony przez firmę M S I laptop M S I Raider osiemnaście H X A I, który kupicie między innymi u partnera tego odcinka w sklepie Komputronik, gdzie znajdziecie także inne, również tańsze laptopy wyposażone w najnowsze karty graficzne NVIDIA GeForce R T X pięć tysięcy. Nowa generacja kart graficznych wprowadziła do laptopów garść istotnych nowości, o których po prostu powinniście wiedzieć. No a jakich? Zaraz dowiecie się z tego materiału przygotowanego we współpracy z firmami Komputronik i Nvidia.
M S I Raider osiemnaście H X A I w tej konfiguracji kosztuje dwadzieścia dwa tysiące złotych. Co można dziś dostać za te pieniądze? Przede wszystkim układ NVIDIA GeForce R T X pięć tysięcy osiemdziesiąt z szesnastoma gigabajtami pamięci G D D R siedem. Skorzystacie na nim z najnowszych technologii NVIDIA jak Ray Tracing, NVIDIA Reflex dwa, D L S S cztery oraz Multi-Frame Generation, zarezerwowanej na ten moment wyłącznie dla tej serii kart. O ile wcześniejsze generacje D L S S pozwalały podwoić lub potroić liczbę klatek w grach, to M F G multiplikuje je nawet czterokrotnie. Nie każdy lubi klatki generowane dzięki A I, no ale fakty są takie, że to za sprawą sztucznej inteligencji na tym właśnie laptopie zagracie w cztery K nawet w stu dwudziestu klatkach na sekundę, korzystając z pełni możliwości przepięknej osiemnastocalowej matrycy mini L E D o odświeżaniu stu dwudziestu herców.
Oczywiście laptop to nie tylko karta graficzna, a o pięknym ekranie mini L E D już wiecie. No to co jeszcze oferuje?
Flagowy dwudziestoczterordzeniowy procesor Intel Core Ultra dwa osiem pięć H X, sześćdziesiąt cztery gigabajty pamięci RAM D D R pięć, no i dwa dwuterabajtowe dyski S S D M dwa czynią z niego sprzęt ostateczny nie tylko do grania, ale również do pracy. Dwa porty Thunderbolt pięć pozwolą Wam podłączyć dwa monitory o wysokiej rozdzielczości i jeszcze wygodniej na nich pracować. Mamy tu szybkie Wi-Fi siedem, moduł Bluetooth cztery, no świetną, wygodną, podświetlaną klawiaturę. Muszę pochwalić nawet touchpad, chociaż no, ja korzystam z myszki. Jest tu nawet czytnik kart S D, tak często pomijany przez producentów laptopów, no a dla wielu fotografów to często game changer.
No umówmy się, że nie jest to laptop wagi piórkowej, bo jego masa wynosi trzy i sześć dziesiątych kilograma, ale śmiało możecie go i tak wziąć ze sobą do pracy albo na uczelnię. Najlepiej byłoby wtedy wyposażyć się moim zdaniem w taki akcesoryjny zasilacz na U S B C, który będzie ładował sprawnie laptopa, jeżeli nie będzie działał on z pełnym obciążeniem. Domyślny zasilacz zapewnia moc czterysta watów i jest duży i no nie jest jakiś przesadnie ultra przenośny.
Dobra, widzicie już, że laptop M S I Raider osiemnaście H X A I zdobędzie niejedno serce. Skupmy się jednak na tym, jak nowe technologie NVIDIA ułatwią Waszą pracę, uprzyjemnią zabawę, no oraz na tym, co dzięki nim zyskujecie. Jeżeli jesteście z tych, którzy mówią, że laptopy nie nadają się do grania, no to prawdopodobnie przez kilka lat byliście zamknięci na wszelkie doniesienia ze świata nowych technologii.
M S I Raider osiemnaście H X A I nawet bez włączania żadnych wspomagaczy radzi sobie z grami doskonale. To prawda, cztery K nie zawsze jest optymalną rozdzielczością, jeśli zechcecie osiągać sto dwadzieścia klatek na sekundę, no ale zobaczcie tylko na te wyniki w tysiąc czterysta czterdzieści p. Osoby z jakiegoś powodu sceptyczne wobec D L S S mogą po prostu włączyć sobie NVIDIA Reflex, obniżając przy tym opóźnienia w grach i zwiększyć swoją skuteczność celowania w grach pokroju C S A dwa. NVIDIA Reflex synchronizuje działanie procesora i układu graficznego, poprawiając responsywność i eliminując kolejkę renderowania. Reflex dwa zero dodaje technologię FrameWarp, redukując opóźnienia o kolejne siedemdziesiąt pięć procent. Tutaj jednak musimy poczekać jeszcze na jej debiut. Zmniejszenie opóźnień systemowych to prosta droga do poprawy celności i zwiększania rank w tytułach kompetytywnych.
Skoro na początku już wspomniałem o technice D L S S cztery wykorzystującej A I do zwiększania liczby klatek, e, generowanych w grach, no to zobaczcie dokładnie, ile dzięki niej teraz zyskujecie.
Wiecie już, że aktywacja D L S S cztery zwiększa liczbę F P S ów. Włączenie Multiframe Generation pozwala generować jeszcze więcej klatek. Jeśli jednak dobijecie do limitu częstotliwości odświeżania matrycy, warto skupić się na jakości obrazu, a tutaj do gry wchodzą oczywiście Ray Tracing oraz Path Tracing. O ile Ray Tracing, czyli śledzenie promieni w czasie rzeczywistym, znamy już od lat, no to Path Tracing jest bardziej zaawansowanym rozwinięciem tej techniki symulowania fizyki. Tym razem fotorealizm jest osiągany przez śledzenie promieni przez całą scenę z uwzględnieniem odbić i załamań. Jedni powiedzą, że to zbędny bajer, a ja uważam, że najładniejsze gry są postrzegane jako piękne właśnie za sprawą sumy takich drobnych detali. M S I Raider osiemnaście H X A I za sprawą R T X pięć tysięcy osiemdziesiąt oraz D L S S cztery z Multiframe Generation radzi sobie z Path Tracingiem tak, jak powinien, choć czasami warto przełączyć się z cztery K na tysiąc czterysta czterdzieści p, by cieszyć się jeszcze płynniejszym obrazem. Dodam też, że tańsze laptopy z kartami graficznymi NVIDIA GeForce R T X pięć tysięcy także całkiem sprawnie ogarniają Path Tracing w niższych rozdzielczościach z D L S S.
Z moich doświadczeń wynika, że nowy model Transformer działa no, znacznie lepiej niż poprzednie i w ogóle nie dziwię się, że coraz więcej graczy włącza D L S S, bo D L S S wygląda teraz znacznie lepiej przy niższych ustawieniach jakościowych.
No, nie samymi grami człowiek żyje. Ja na przykład bardzo żałuję, że gram przede wszystkim wtedy, kiedy przygotowuję dla Was jakiś materiał. Nie zawsze dla rozrywki, a najczęściej po prostu w ramach pracy. Laptopy zresztą wszystkim nam służą nie tylko do zabawy, a właśnie realizacji zadań zawodowych czy też nauki. No i tutaj technologie NVIDIA również mają niebagatelne znaczenie. Każdy użytkownik G P U od NVIDIA może wybierać pomiędzy sterownikami Game Ready a dedykowanymi twórcom NVIDIA Studio. Każdy laptop z taką kartą graficzną da się dzięki nim łatwo zmienić w stację roboczą, działającą sprawnie w narzędziach takich jak Adobe Photoshop, Premiere Pro, Lightroom czy też Blender lub nie, DaVinci Resolve. Nowe rdzenie Tensor w kartach GeForce R T X serii pięć tysięcy radzą sobie jeszcze lepiej z generowaniem obrazów przy użyciu sztucznej inteligencji. W mojej pracy pomagają mi też encodery A V jeden przyspieszające eksport plików wideo. Mamy tu wsparcie koloru cztery dwa dwa, a co za tym idzie lepszą jakość obrazu przy edycji treści dziesięciobitowych i H D R.
W ostatnim czasie głośno było o Half-Life dwa R T X stworzonym przy użyciu narzędzia R T X Remix do łatwego modowania starszych gier z wykorzystaniem A I i Ray Tracingu. Efekty widzicie właśnie na ekranach swoich urządzeń.
Zrobiło nam się poważnie i jakby zawodowo, ale spokojnie, bo są też przyziemniejsze ulepszenia aplikacji innych niż gry.
Weźmy na przykład darmową NVIDIA Broadcast, czyli aplikację stworzoną dla streamerów i twórców. Karty graficzne NVIDIA pomogą Wam ulepszyć jakość dźwięku na streamie, odszumić wideo z kamerki w czasie rzeczywistym lub usunąć tło bez konieczności stosowania zielonego ekranu, co ułatwi Wam nagrywki. Już teraz fajnie działa Virtual Key Light, poprawiające oświetlenie twarzy nagrywanej obiektywem kamery. Na co dzień korzystam też z R T X Video. Możecie sobie je włączyć w prezentowany właśnie sposób. Karta graficzna NVIDIA poprawi jakość dowolnego streamu i pliku wideo w czasie rzeczywistym poprzez upscaling i redukcję szumów. Działa to różnie, ale zawsze co najmniej poprawnie. Laptopy z kartami graficznymi NVIDIA GeForce R T X serii pięć tysięcy płynnie dopasowują swoje działanie do tego, co na nich robicie. Mamy tu kolejną generację pakietu technologicznego NVIDIA Max-Q, optymalizującego działanie kluczowych elementów laptopów. No, gdy urządzenie wykryje, że nie potrzebujecie dużej mocy obliczeniowej, A I zoptymalizuje zasoby tak, aby wydłużyć czas działania na baterii. Gra bazuje na G P U, a mniej na procesorze, no to układ graficzny otrzyma priorytet przed prockiem, mogąc rozwinąć pełnię skrzydeł, no a procesor nie będzie się przesadnie nagrzewał, przez co kultura pracy urządzenia wzrośnie. Takie to proste.
Zaprezentowałem Wam dzisiaj możliwości naprawdę drogiego laptopa i te możliwości M S I Raider osiemnaście H X A I są naprawdę imponujące, no ale na zakup niego pozwoli sobie zapewne niewielki odsetek graczy. Natomiast w sklepach nie brakuje także tańszych propozycji, tańszych laptopów z kartami NVIDIA GeForce R T X pięć tysięcy i wszystkie obsługują wszystkie zaprezentowane w tym materiale technologie. Bez względu na to, czy grasz, projektujesz, montujesz, streamujesz, czy pracujesz przy użyciu laptopa, no warto mieć świadomość tego, co oferują najnowsze urządzenia wyposażone w najnowsze karty graficzne. Zapraszam Was do kliknięcia w link w opisie tego filmu prowadzący Was do pełnej oferty laptopów z kartami NVIDIA GeForce R T X pięć tysięcy w sklepie partnera naszego odcinka, firmy Komputronik. Zachęcam również do kliknięcia w drugi link, y, naszego partnera, firmy NVIDIA, gdzie dowiecie się absolutnie wszystkich szczegółów o technologiach, które tutaj opisywałem. Dziękuję Wam wszystkim za uwagę i życzę Wam z całego serca, żeby Wasz następny laptop był tak dobry, żeby korzystanie z niego było po prostu czystą przyjemnością. Na razie i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!